Dzień dobry, z tej strony Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. Tematem dzisiejszego odcinka jest to, czego nie robić w momencie, kiedy ćwiczy się tricepsy. Trening tricepsów, jak wiele innych grup mięśniowych, jest dosłownie otoczony różnymi mitami, które są powtarzane z pokolenia na pokolenie przez kolejnych pakerów. W dzisiejszym odcinku omówimy właśnie te najczęstsze mity związane z treningami tricepsów, tak żebyście nie musieli robić ich we własnym treningu. O czym trzeba pamiętać? Triceps to są trzy głowy. Dwie są mniej istotne, jedna jest bardzo istotna. Główna, e, główna, największa głowa, na której się skupiamy w treningu tricepsów, to głowa długa. Ona biegnie od guzka podpanewkowego, tutaj, łopatki, biegnie sobie w dół i przyczepia się do wyrostka łokciowego. Ta głowa jest największa, jest jedną głową, która wpływa jednocześnie na wyprost łokcia i wyprost ramienia i na niej chcecie się skupić, jeśli chcecie dodać objętości swoim tricepsom. Dwie pozostałe głowy, czyli boczna i przyśrodkowa, to są głowy, które biegną już wyłącznie od kości ramiennej do wyrostka łokciowego i one mają większy wpływ, czy jedyny wpływ na wyprost łokcia, nie wpływają na, na, na wyprost barku. Teraz jeśli chcecie mieć tricepsy dobrze rozwinięte, trzeba skupić się na wszystkich tych grupach, ale nie wolno robić pewnych rzeczy, o których powiemy Wam zaraz. Mit numer jeden to jest praca w niepełnym zakresie. Nie wiem, skąd to się wzięło, naprawdę nie mam pojęcia, ale faktycznie jest tak, że część ludzi tutaj, kiedy ktoś robi wyprosty e, łokcia na wyciągu górnym, każe zatrzymywać ruch w tym momencie i już skracać mięsień w pełnym zakresie. Wykonywanie tego ćwiczenia tak w połowie ruchu to jest tak, jakbyście robili wyciskanie sztangi, opuszczali ją tylko do połowy i już wyciskali do góry. To jest bez sensu. Zawsze chcecie pracować w pełnym zakresie ruchomości, więc jeśli robicie wyprosty drążka, staracie się pracować w pełnym zakresie, czyli maksymalnie skracacie mięsień i tutaj też wypuszczacie ramiona do góry, rozciągając przy tym triceps. To jest bardzo ważne. Każde ćwiczenie, które się robi, należy wykonywać w pełnym zakresie ruchomości. A zupełnie czym innym będzie włączenie izometrii, czyli w połowie ruchu zatrzymujesz go, po to, żeby mięsień mocniej popracował, ale wtedy i tak wykonujesz ruch w pełnym zakresie do samego końca. To jest całkiem co innego, to jest metoda treningowa, którą nomen omen też możecie sobie włączyć do ćwiczeń tricepsów, żeby te były większe. Mhm. Pięknie, dobra. Mit numer dwa. Często widać, że ludzie na wyciągu kombinują z różnymi ustawieniami chwytu. I teraz dla samego tricepsa to nie ma znaczenia. Zwróćcie uwagę na to. Jeśli triceps biegnie stąd i kończy się tutaj już na wyrostku łokciowym, to to jest zupełnie inny staw niż ten, w którym jest wykonywana pronacja i supinacja. Nie, dla samego tricepsa nie ma żadnego znaczenia, czy macie łokieć ustawiony tak, czy tak, czy tak.
Bo triceps kończy się wcześniej, przed stawem, który wykonuje pronację i supinację. Dlatego jeśli wykonujecie to ćwiczenie, róbcie je w tym, w tym ustawieniu, nie kombinujcie już z różnymi innymi dziwnymi chwytami. Następny błąd. Nie jest nim, broń Boże, wyciskanie sztangi wąsko, bo to jest dobre ćwiczenie, które rozwija tricepsy, ale nie jest jedyne. Dlatego, że jeśli chcecie rozwijać masę mięśni trójgłowych, trzeba skupiać się na głowie długiej. Wykonywanie ćwiczeń, które wpływają tylko i wyłącznie na wyprost łokcia, to jest niejako ograniczenie się, czy ograniczenie możliwości przyrostów. To może być ćwiczeniem dodatkowym, ale faktycznie te, które rozwijają triceps, powinny skupiać się przede wszystkim na głowie długiej i wykonywaniu ćwiczeń przy zgiętym ramieniu. Ostatni element to jest nie robienie tricepsów w pełnym zakresie i przede wszystkim nie rozciąganie tricepsów. Takim ćwiczeniem, które bardzo mocno rozwija głowę długą, jest francuskie wyciskanie sztangielki za głowę lub robienie tego samego na wyciągu. Z tego względu, że w momencie, w którym macie uniesione ramiona nad głowę i wykonujecie pracę łokciami, bardzo mocno pracuje głowa długa. Dodatkową korzyścią wykonywania tego ćwiczenia jest to, że łokcie nie rozchylają się na zewnątrz, tutaj mocno rozciągacie triceps, dzięki czemu pracujecie też nad jego elastycznością. Więc błędem jest nie robienie ćwiczeń tego typu. To były najczęściej popełniane błędy, które robią ludzie w swoich treningach tricepsów. Jeśli chcecie, żeby wasze tricepsy rosły i żeby były trenowane zdrowo, nie popełniajcie ich. Tym samym, jeśli macie jakieś pomysły i chcielibyście, żebyśmy razem z Kacprem pokazali jakieś ćwiczenia, formy, techniki, napiszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć. A my tym samym dziękujemy Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach.